Wielu właścicieli firm i pracowników nie widzi sensu spisywania procesów, które zachodzą w firmie, tworzenia procedur i instrukcji. No bo po co? Przecież wszystko wiadomo. Co więcej, wszystko działa, czyli jest okej. A jednocześnie czasem irytujemy się na pracownika, że jak on mógł czegoś nie wiedzieć, jak on mógł tego nie zrobić. Co on sobie myślał, jak popełniał ten błąd? Tak samo jako pracownik irytujemy się na kolegę z zespołu albo z innego zespołu. Dlaczego on ciągle robi to w taki sposób? Co on nie wie, że to jest źle? Co on robi nam na złość? Jak on został wyszkolony? Jest tu już pół roku, no to już powinien coś umieć, nie? No właśnie. Tak to już jest, że w firmie jakoś wszystko działa, jakoś praca poszczególnych działów też, ale jak przychodzi do wdrażania lub przekazywania wiedzy albo zwykłej rozmowy między dwoma zespołami, albo nawet w tym samym zespole, to często powstaje chaos, bo niby wszyscy wiemy, o czym rozmawiamy, a jednak każdy ten sam proces robi troszkę inaczej. Jeżeli proces przeplata się między różnymi zespołami lub działami, to każdy może mieć troszkę inne wyobrażenie, gdzie i w jaki sposób się przeplata, gdzie leżą odpowiedzialności, kiedy i po której stronie. I w ten sposób zaburza się współpraca, a tworzą się konflikty. W ten sposób każdy wierzy, że wykonuje swoją pracę najlepiej jak umie, a mimo to wciąż są problemy i wciąż się ludzie czepiają. Lub ja wciąż się czepiam innych. I właśnie tu z pomocą przychodzi spisanie procesów jako procedur i instrukcji. Bo jak spiszesz coś czarno na białym, to wszyscy od razu widzą, gdzie mieli jaką interpretację i czy słusznie widzieli proces i to, jak powinni go wykonywać. Często zdarza się tak, że nawet ten sam proces, identyczny, dwóch pracowników siedzących w biurko w biurko wykonuje inaczej. Co więcej, kiedy tych dwóch pracowników każdy po trochę szkoli nowego członka zespołu, to każdy z nich przedstawia lekko inny proces. Każdy z nich robi coś trochę inaczej. I ten nowy pracownik naprawdę nie wie, kogo ma słuchać, bo ta sama czynność przedstawiona przez dwóch różnych ludzi. Jeden mówi rób to tak, drugi mówi rób to tak. Kolejna czynność, jeden mówi teraz robimy to, drugi mówi tego nie rób, to nie trzeba. Tak więc jeżeli spiszemy procesy, które zachodzą w firmie, to po pierwsze usprawnimy komunikację i będzie mniej chaosu, więcej współpracy. Dlaczego? Bo jak mamy coś spisane czarno na białym, to nie ma pola na interpretację. Za to jest pole na wątpliwości, pytania i doprecyzowania, na spotkania międzydziałowe albo wewnątrzdziałowe, żeby zatrzymać się nad jakimś punktem procesu i zobaczyć, że hej, wy spisaliście to tak, my myśleliśmy, że to powinno wyglądać inaczej. I tak otwiera się pole do dyskusji, do usprawniania procesów, do czasem automatyzacji, kiedy widzimy, hej, to serio wy to robicie, przecież to nie ma sensu, to trzeba usprawnić. Otwiera się przestrzeń do dialogu, zmniejsza się ilość niedomówień, zakładania złych intencji drugiej strony i ogółem jest większa satysfakcja ze współpracy. To po pierwsze. A po drugie, jak przyjdzie nowy pracownik, I dostanie spisany proces, to będzie widział od A do Z, jak ten proces wygląda. A do tego osoby wdrażające go, które też wiedzą, co tam jest napisane, nieważne kto będzie wdrażał, wdroży tak samo, bo proces jest ten sam, a nie zwyczajowo wypracowany mniej więcej przez każdego pracownika, że ogółem to się złoży w jeden proces, ale w praktyce ma dużo różnic. Tak więc usprawniajmy sobie tę robotę tam, gdzie możemy. Budujmy podwaliny do fajnej komunikacji i współpracy i do usprawniania procesów, bo to, co nie jest spisane, często nie istnieje.